Panie, panie, kup pan za 50 groszy, albo co tam, zejdę już, moja strata, może być 20 groszy.
Witajcie! Dawno nie było bazarowych bezeceństw, czas to naprawić nowym epizodem, dodatkowo nurzającym się w odmętach nostalgii. Każdy z nas ma jakąś taką zabawkę, która budzi wspomnienia. Niekoniecznie musiała być skomplikowana, czy w ogóle nawet dobra, mogła być kompletnym barachłem, ale jednak z jakiegoś powodu zapadła nam w pamięć i pewnego dnia przypomina nam się, po czym zaczynamy szukać jakichkolwiek informacji o niej, nawet niekoniecznie z zamiarem pozyskania, co po prostu dla wiedzy. Ja tak miałem z obiektem dzisiejszego odcinka Bazarowych Bezeceństw, który pozyskaliśmy w sklepie typu Szwarc Mydło Powidło w cenie zapiekanki o smaku keczupu z dworcowej budki. Przed wami jeden z fascynujących obiektów z czasów dzieciństwa, jak się okazało, wciąż do dostania. Nakręcane rybki. Przypuszczam, że sporo osób miało coś podobnego. Plastikowy basenik w formie okręgu z dziurkami, w które wkładał się plastikowe rybki do łowienia mini wędką z pomocą magnesu. To takie wspomnienie zbiorowe mojej generacji, jak szklana ryba na półce w domu cioci czy babci, czy serwetka na telewizorze. Nie mam pojęcia, jaki kształt miała ta gierka, którą dokładnie posiadałem w dzieciństwie. Wszelkie dostępne wariacje na temat tego czegoś zazwyczaj utrzymane są w jakichś przyjemnych dla dziecięcego oka wariacjach na temat morskich zwierzątek. W tym tutaj wypadku jest to czerwony krabik z googly oczkami. Plansza ozdabia zaś naklejka z podobnymi śmiechowymi frutti di mare, jakieś rybki, jakieś kalmary. Nie powiem, nawet to ładne, jak na zabawkę ze sklepu z taniochą. Konkretnie Teddy, które pomału wchodzi szerzej także do Polski. Producent oryginalny, a jakże Chiny, jak prawie wszystkiego na świecie. Żeby złowić szczupaka, który jak wiem jest królem wód, tak jak lew jest królem dżungli, potrzebny jest sprzęt. Na co komu wędki z kołowrotkami, spławikami, haczykami. Ja tu mam sprzęcior, proszę bardzo. Z magnesikiem w sam raz do wyciągania z dna starych puszek, jak i niemieckich czołgów. Oraz rybek, które nawtykały się magnesu. Tak, forma tych rybek nie zmieniła się, dokładnie takie zapamiętałem. Małe, plastikowe z ruchomymi mordkami, w które zatopiono malutkie magnesy. Aczkolwiek wydaje mi się, że te, co ja miałem, miały chyba narysowane oczka, nie naklejki. Tutaj z niektórych przylepce schodzą, przez co rybki mają no dość krzywe spojrzenie. Dobra, ale pytanie, czy to w ogóle działa. Przekonajmy się zatem. Nakręcamy, zgrzyt, zgrzyt, zgrzyt. Szykujemy wędkę. I poszły, ale emocje. Woo! To działa! Zupełnie tak jak ponad 20 lat temu. Ale jazda. Ile rybków uda mi się złowić? Zobaczymy. 4. Ostatnia jeszcze na chodzie napędu. Woo! Lepsze emocje niż przy rajdzie na bossa w WoWie. Kiedyś to było, kiedyś to się synek ryby łowiło, a nie przed tym komputerem cały czas siedzisz. Zabawa taka sama jak kiedyś i tak samo się człowiek irytuje, kiedy magnes się buja za bardzo, żeby trafić w pyszczek rybki. Jest w tym coś magicznego, znaleźć znowu to, co potrafiło nas zająć na te parę minut w czasach, gdy nie było internetu, PlayStation, a McDonaldy były bardziej czerwone. I nie jest ważne, że rybki mają turbo zeza, a rundka trwa jakieś 15 sekund. To jak z jeszcze jednym, na pewno ostatnim odcinkiem serialu czy levelem gry. Automatycznie chce się jeszcze raz. Ten jeden ostatni raz. Liczy się tylko to, kto złowi więcej rybek. Tym razem bazarowe bezeceństwa kończą się dość pozytywnie, bo doświadczenie z rybkami obudziło we mnie masę przyjemnych wspomnień, a zabawka jest wykonana na tyle dobrze, że nie skończyła w koszu po nagraniu filmiku. Oczywiście to tylko taka pierdoletka do zajęcia na chwilę dzieciaka, ale przynajmniej śmieszna.
A wy? Mieliście coś podobnego? Napiszcie w komentarzach i do następnego razu.